Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj zapraszam Cię na kontynuację pracy związanej z slice'em e, rozpoczynania e, długiej przerwy. I w sumie dzisiaj pewnie będę pracował nad błędami, jakie <laughs> wczoraj e, znalazłem, czyli jakie ja sam popełniłem. Więc kolejne pięć minut, może się uda coś zrealizować. Zapraszam. Więc dzisiaj zajmuję się fiksowaniem tego oto kodu, który w zasadzie sam popsułem. E, I na pewno tak się nie powinno zdarzyć, ale się zdarzyło. Mam pierwszy błąd. Otóż e, namespace'y zmieniłem w nieodpowiednim <laughs> miejscu, e, więc tak się mogło zdarzyć. Podobne nazwy i po prostu mm, podmieniałem nie to, co trzeba. Trochę słabo. Natomiast no, nic nie poradzę. Jestem trochę czasu w plecy przez to. Tutaj znowu coś brakuje eventów. Short break time updated, więc pewnie coś znowu z zdarzeniami. Tak. Nie w tym miejscu, co trzeba, e, <laughs> dokonywałem zmiany. Tu są longi. Application, e, czyli sam command pewnie jest źle. Po prostu otworzyłem sobie nie to, co trzeba i nie to, co trzeba. E, zacząłem modyfikować. Hmm. Bardzo nieładnie. No ale już w sumie e, pomału dochodzę do, do rozwiązania. O, to nawet tutaj jest. No to bardzo nieładnie. Execute refactoring. Mam nadzieję, że to mi nie popsuje mocno kodu i w miarę szybko zrealizuję te poprawki. Coraz mniej błędów jest, przynajmniej na tym poziomie. Short, short, longów tu nie powinno w ogóle być. Mam nadzieję, że nie będzie. Eee, a co do testów, to chyba nie udało się ich popsuć. Więc o tyle dobrze. Spróbuję uruchomić. A przy okazji e, mogę zająć się poprawkami tutaj. Czyli start long. I to de facto tu będzie long.
W sumie mógłbym wycofać zmiany gitem. Nie pomyślałem. No cóż, nie pomyślałem. Ok, nie wszędzie jest yy, popsute, bo widzę, że tutaj yy, troszkę jest poprawnie zmodyfikowanych miejsc. Natomiast dlaczego tutaj w tym akurat miejscu, gdzie jest long, jest błąd, to nie wiem. Yy, prawdopodobnie jest jakiś null. Coś nie zostało wrzucone do tego testu. I tutaj mam start short break command test. To od razu to też poprawię, bo to nie będzie. To będzie long. E, czyli tu będzie long. Jeszcze w tym e, teście wcześniejszym short, short. Ok, to chyba nie ma tutaj błędów. No ale dzisiaj naprawdę fiksuję swoje błędy. Czyli tak, long break, odwołanie do obiektu, tu jest projekcja, bo tu jest short. I dlaczego jest tu short? To też jest ciekawe pytanie, można by rzec. E, to by znaczyło, że gdzieś tutaj w pobliżu jest też referencja do shorta. Mam start long view, czyli widok. I tu mam long, long, long. Ok, uruchomimy test. Może coś się zmieniło, może nie. <clears throat> Podejrzewam, że nie, bo jeszcze nie wszystko jest tutaj zrealizowane. E, moduły są jakieś zarejestrowane. O, przeszły testy. Te przeszły testy. Może uruchomię wszystkie, żeby zobaczyć po prostu, co się dzieje, bo może już większość testów przechodzi, a ja po prostu nie zwróciłem na to uwagi, chociaż zegar już mi tu wybił czas, więc na pewno pomału będę kończył. Natomiast to, co widzę, to na szybko poprawię, czyli long, ponownie long i tutaj long. Tu będzie piętnaście, tu też będzie piętnaście. Um, ciekawe, że nie widzi start long break, a nie, widzi. To w czym jest problem? Jakieś y, parametrami tutaj coś nie pasuje, ale to już będę prawdopodobnie e, poprawiał nie dzisiaj, albo dzisiaj. To jest prawdopodobnie ten błąd.
I odpalam i to jest jedyne, co dzisiaj zrobię, bo, bo w sumie jest późno i nie będę przeginał z czasem. Natomiast test się wykonał, więc jest w miarę dobrze. Więc dzisiaj udało się poprawić testy, czyli w zasadzie wiele literówek zmienić, bo poczyniłem takie błędy wczoraj czy tam przedwczoraj, prawdopodobnie dlatego, że nagrywałem bardzo późno i po prostu no, jestem tylko człowiekiem, popełniam błędy. Dlatego też na dzisiaj też już kończę, bo w sumie jest już późno, ale udało się zrobić kolejne kroki, testy przeszły, więc prawdopodobnie może jutro ten U I będzie już do przetestowania. A na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam do kolejnych części vloga Moje pięć minut, na które cię zapraszam. Cześć!